Dzień dobry. E, Dzień dobry, ja dzwoniłem do pani e, ostatnio w piątek w sprawie e, mm, tego szkolenia w Szczecinie. Tak. Mhm. Tak. Aha, i to jest wszystko tak jakby. Aha, dobrze. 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 No właśnie, właśnie jak sprawdzałem, to jest najniższa właśnie aktualnie jaka jest. Dobrze. Mhm, mhm. Dobrze. Dobrze. Dziękuję pani bardzo, że pani się dowiedziała. <laughs> Również pozdrawiam, do usłyszenia. Dziękuję.
Hmm?
Żadnych ukrytych kosztów, tak. Nic w ogóle, zero ukrytych.
A masz pewność, że to jest z tej, z tej strony, a nie z tej, co przeprowadzenie?
Z tego, bo to miałem zapisany numer tej babki z Prokada.
Aha.
I powiedziała, właśnie ona powiedziała, że zapytała się i tak dalej, jest wszystko le legit.
No to chodź. Co, zapisujesz się?
No, a co? Chyba, że nie mogę.
I wszystko. Jak coś, to dostanę odpowiedź.
Już wyszłeś?
Tak. To jest tak działa.
A kiedy to jest?
W marcu. To było jedenasty, trzynasty.
No to. Ciekawe, czy ci się ze zjazdem nie ten.
Nie, to jest... Nie wiem, no to jak coś, no to po prostu. Jezu.
A ci w ogóle patrzę. Weź jeszcze na tą stronę.
Czekaj. No co?
Tego brokera.
Proszę. Hmm. Co robisz?
Nic, bo w sumie tu nie jest napisane, czy dostaniesz jakieś potwierdzenie.
Tam było napisane, że dostanę potwierdzenie, że skontaktuje się ze mną pracownik i potwierdzi mi wszystko.
Nie to! Jakiś certyfikat.
A ja dostanę materiały nawet szkoleniowe dla siebie.
No dobra, ale to wiesz, nie o to chodzi. Tylko potem certyfikat czy coś.
To po co? Pewnie.